Cześć, z Maciej, witam was w kolejnym materiale na tym kanale, a dziś gramy sobie w... Wiktor, powiedz co?
Gramy dzisiaj sobie w Overcooked 2.
Dokładnie, moi drodzy, a z nami jest Wiktor. <laughs> Przywitaj się.
Hello!
<laughs> No tak, zabawny wstęp. Wiktor powiedział już, w co gramy, dlatego od razu możemy rozpoczynać. Zobaczmy tylko. Halo! Halo! Bo ja bym chciał tutaj może jakoś ładnie wjechać, <laughs> sensownie. Moi drodzy, łapkujcie, subskrybujcie, a my zaczynamy. W tym momencie gram na padzie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem dokładnie, jak mogę tutaj zagrać, aby było dobrze. Zobaczymy, postaramy się zrobić jak najwięcej. Skipujemy. Ok, ready? Nie. <laughs> Ja jestem na górze na chwilę obecną, więc wezmę sobie pomidorka. Pomidorka. Ja myślałem, że to już się coś pali. Ja nie mogę. Pomidorka. Idziemy. Tu gdzie jest pomidor? Na talerz? Nie, a tu? Dobra. Wow, halo, proszę mi tak nie wiać. Co to ma być? No nie, <laughs> nie, co to robisz? Halo. Nie robi się tak. <laughs> Nie rzuca się jedzeniem.
Nie zauważyłem garnków na dole, nie zauważyłem garnków.
Nie rzuca się jedzeniem. <laughs> Tutaj jak coś będziemy mieli pomidorka. Okej, dobra, to ja tutaj będę się zajmował pomidorami, co? A, i talerzami, nie? Deżowu. No się w razie W. No. Dobra. Teraz to w razie W. Nie, nie tu. Halo. Wróć. Tu. Dobra. Teraz to pójdzie tu. Teraz to pójdzie tu. To pójdzie tu i to pójdzie tu. Dobra, moi drodzy. Da się to ogarnąć w napadzie. A tak szczerze nie sądziłem. Idę po talerze myć, nie jak coś.
No okej.
Szybko talerzyki umyję. Będę miał przynajmniej jeszcze blisko. Dobra. Teraz tu, pyk. Gdzie są talerze? Tutaj są. Pyk. Poczekaj, już się zajmuję zupką rąbaną. Pyk. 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 I pyk. Dobra. Kucharze start. Myju, myju robimy. Sorry, że jestem tak trochę spóźniony, ale przez chwilę nie wiedziałem, co mam robić, wiesz? Więc no. Dobra, tutaj szybko. Teraz tak, pomidor. Tu, pyk, pyk, ciachamy. Dobra, teraz tu, pyk, pyk, dobra.
Dobra, teraz w międzyczasie nawet zrobię dwa, hehe. Bo ja jestem gość. A, no tak, bo to tutaj trzeba było zostawić. Halo! Za dużo rzeczy. Dobra, to halo, tu. Tu, tu, o, halo. To tu, to tu i to tu. Dobra. Teraz to tu, talerz tu, już. Chwila. Poczekaj, już to daję talerz. Tutaj jest makaron, tutaj jest to, tutaj jest to, tutaj jest to, idź to zanieś. Ja biorę już pomidora. Tu i pyk, i pyk. No dalej, goń to, goń to! A, bo już to zrobił, dobra. Okej, teraz tu, déjà vu, dobra, to... Moi drodzy, sorry, że ja do was tak mało mówię, ale serio, moi drodzy, to jest bardzo ciężkie, jeżeli to się robi, a szczególnie jeszcze jest gorzej, dobra, no to okej. Poczekaj, poczekaj tam. O, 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 ja to wezmę, ja to wezmę. Dobra. A to?
Prawie się spaliło.
Dobra. Luzik, arbuzik. Aha, bo to się spaliło chyba. Bo to jest zielona. Fu.
Nie, to się nie spaliło, to się...
Aha, no albo że taka kwestia. Sorry, że tak masz dużo na głowie, ale jakby ja akurat dzisiaj jestem taki trochę nieogarnięty. Dobra, jestem takim szefem kuchni trochę. Szczególnie, że na padzie teraz gram, to tym bardziej jest źle. Dobra, szybko zupa, pyk. Tutaj to pyk. Tutaj to pyk.
To jest makaron.
Dobra, idź to odłóż. Dobra, następnie to tu. Pójdź szybko, szybko, gaz, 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 piedzi, piedzi! No nie no, mogę sobie tak pierdzieć tym i by było szybciej. W ogóle ja, tak szczerze powiedziawszy, miałem chyba raz do czynienia z tą grą wcześniej, ale nie wiem, czy to właśnie była dwójka, czy to było inne. Dobra, sałatę. Sałatę trzeba pokroić, albo kapustę, nie wiem, co to jest. Bardziej chyba sałata. Chociaż ja się nie znam. Więc no. Dobra, to pyk, okej, talerz. Dawajcie talerz, szybciej jedźcie to. Dalej.
Gdzie jest gaśnica? Gdzie jest gaśnica?
No ale dlaczego to ten tak pierdzi? Na różne strony. Gdzie jest gaśnica?
Jeszcze jej nie ma.
No to jak ty to zgasiłeś?
To samo zniknęło.
Aha! Aha, i my po prostu przez to nie musimy ten nigdzie chodzić, dobra. Chwila, dobra, to spoko. Bo ja przez chwilę nie wiedziałem, o co chodzi i się martwiłem. Wracam do normalności. Dobra, to... O ja, ale mnie oczy spaliło. No ja nie mogę. Dobra, tu pyk i pyk, weź to, jeżeli masz ochotę, masz apetyt. Ja biorę to i myję naczynia przy okazji, jak jest taki huragan. Nie wiem, komu my to sprzedajemy. Dziwnie się to zapowiada. Ja sobie tutaj tylko grę troszeczkę ściszę. Dobra. Talerzy nadal nie mogę wziąć. Ciężko się żyje na tym świecie. Na tym świecie. Kurde, sorry, ja to nie potrafię pomóc, no. Nie wiem, nie potrafię dzisiaj. Coś się dzieje. Pomidor. Na talerz. Szybko talerz. Tu ogórek. Tu... Ła, nie ten ogórek. Jak się wyrzuca? Dobra, tak się wyrzuca. W takim stylu. No nie no. Szybko spłoń ty. Dobra, dalej. O! I co teraz, jak mam iść?
Mówiłem, że to spadnie.
Aha! No jak ja tam mam... Dobra, rzucam tobie.
No musimy patrz, tutaj są składniki.
A ja to jej chodzi o to, że ja tam nie mogę przejść, ja tam nie mogę oddać. O dobra, już mogę oddać. Super. Dobra, bo oni nie przemyśleli, nie? Tego jednego tematu, że przecież ja tam oddać nie mogę, nie? Dobra, okej. Moi drodzy, nie wnikam, nie wiem dlaczego akurat tak się stało. Ogórki szybko. No, nie tak! No to weźmiemy to w takim razie. Tu. Aha, gdzie są talerze? Tutaj są talerze. Tutaj jest ryba, ryba. Ej, ale co to? Gdzie, jakie surową rybę mam dać? Co? Dobra. Surowa ryba. Zapraszam. Szybko, to dobra, bardzo w ogóle jest bardzo takie fajne, nie wiem jak to nazwać. Czuć ten klimat. Jakby pewnie z widoku widza to tak pewnie nie wygląda.
Gdzie są talerze? Talerze. Są.
Idź to umyj, szybko, szybko, szybko. O ja, no to fajnie się zapowiada. To.
Myję talerze, może dać zamówienie.
Dobra, pomidory, jakie są zamówienia? Pomidory, kaszka.
Nie, no jakie są zamówienia? Tu, pół. No i tu pół. Dobra. Szybko, szybko, szybko! Dobra. Za 63, szybko, dawaj talerz. To, tutaj masz kaszkę. Gryczaną, nie wiem, cokolwiek. No i po co ty to rzucasz? Halo, gdzie, co? A, no dobra. Bo ja nie wiedziałem, gdzie mam iść, nie? Bo inaczej, moi drodzy, tłumaczenie. Nie wiem, dlaczego dzisiaj byłem totalnie taki nieogarnięty. Dużo robił właśnie Wiktor. Wpadajcie do niego na kanał, tak. Bo tak. Moi drodzy, to tyle, tak. Łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć!